6 lutego południowo-wschodnią Turcję i północną Syrię nawiedziło trzęsienie ziemi o magnitudzie 7,8 stopnia w skali Richtera, a następnie wstrząsy wtórne. Według najnowszych danych życie straciło tu ponad 40 tysięcy osób. Jeszcze tego samego dnia na turecko-syryjskie pogranicze wyruszyli strażacy z polskiej grupy Husar Poland, a 2 dni później dołączyli do nich ratownicy górniczy Polskiej Grupy Górniczej. Znaleźli się wśród nich ratownicy z kopalni Mysłowice-Wesoła. Po tygodniu ciężkiej pracy 15 lutego wrócili do Polski, a następnego dnia spotkali się z prezydentem Mysłowic Dariuszem Wójtowiczem.
Są najlepszymi z najlepszych, którzy ratują ludzkie życie i zdrowie, na których możemy liczyć. My w Mysłowicach z wielką estymą i z wielką dumą podchodzimy do nich, a ja jako prezydent mogę tylko powiedzieć słowa dziękuję, że reprezentowali miasto, kopalnię, Polską Grupę Górniczą z jak najlepszej strony.
Ratownicy górniczy PGG prowadzili działania poszukiwawczo-ratownicze na gruzowiskach m.in. w miejscowości Besni. Współpracowali z polskimi strażakami i ratownikami medycznymi.
Pracowaliśmy 24 godziny na dobę. W dwóch grupach zmienialiśmy się co 12 godzin. Warunki były bardzo ciężkie, temperatura minusowa, silny wiatr. Było niebezpiecznie, ale daliśmy radę. Do tego nie da się przygotować. To po prostu my jesteśmy do tego stworzeni, także robimy swoje.
Ratownicy górniczy zdobyli nowe doświadczenia, które z pewnością przydadzą im się w codziennej pracy na kopalni. Niewykluczone jednak, że niebawem znów wykorzystają je w Turcji.
Mam gdzieś tam jakieś niepotwierdzone informacje, że rząd turecki zwrócił się do rządu polskiego o pomoc, ale jak to będzie wyglądało tak naprawdę, nam jest trudno powiedzieć, my jesteśmy od roboty, a nie podejmowania decyzji. Jeżeli będzie taka decyzja, tak jak powiedziałem wcześniej, i prośba rządu polskiego, żeby po prostu ratownicy górniczy pojechali do dalszych działań, do pomocy, to pojadą, są na to przygotowani.